Poproszę tutaj pani Zosię.
To nie wiem, te piwa.
Niech się pani skupi. To jest jedno jedyne pytanie. Jak pani źle odpowie, no to...
Pyku, mamy zdjęcie tego.
Więc niech pani słucha. Uwaga. Co robi kot, gdy podnosi lewą nogę?
Kot?
Jest pani pewna? Procentowo? Wystarczy mi pani pogratulować pani wiedzy. Brawo! A teraz może pani Małgorzata? Pani Małgorzato, ile szczebli powinna mieć 3-metrowa drabina?
130 cm szczebel.
Wszystkie? Bardzo dobra odpowiedź. Brawo! Pani Alicjo.
Proszę nie podpowiadać.
Baran z Polski pasie się na czeskiej łące. Czyje będzie mleko?
Dzik.
Pani ostateczna odpowiedź. Baran nie daje mleka. Bardzo dobra odpowiedź, gratuluję.
Tadek! Szkoda, że o jedno się przysło nie przesunął.
No może pani Grażyna?
Dopiero było pytanie.
No takie proste dosyć, nie jest ciężko. No to więc tak, niech pani się skupi i słucha uważnie.
Coś ze sklepu i tam.
Kto jest najmądrzejszy? Kobieta, tak? Na pewno?
Na pewno, na 100%.
No niestety to nie jest poprawna odpowiedź.
To najmądrzejsze.
No najmądrzejszy jest ksiądz. Bo wszystkim daje śluby, sam żenić się nie chce. No naszym paniom poszło nawet bardzo, bardzo dobrze. I wszystkim się należą gromkie brawa. A specjalnie dla wszystkich tutaj zgromadzonych pan sołtys Leszek Ślęp zaśpiewa piosenkę Brunetki Blondynki. Zapraszamy na scenę. Prosimy o gromkie brawa.
A mogę coś innego?
Nie, nie, nie. Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki całować chcę. Lecz przyznam się, że jednej tylko się całować chcę. Młoda jedyna, słodkousta ma dziecina. I tak nami dlatego tylko jednej chcę. Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki całować chcę. Lecz przyznam się, że jednej tylko się. No. Nie łapię. Nie łapłem. Może się zrehabilituję zaraz, dobrze? Może się zrehabilituję. Jak jestem przy głosie, to może coś innego. Może coś innego? Tak, tak, tak. Może już muszę się zrehabilitować. Troszkę mi to nie wyszło, po prostu nie trafiłem w nuty. Szanowny panie, powiem szczerze, chciałbym teraz zaśpiewać piosenkę do słów. Skomponowała pani Bator Bogumiła słowa do piosenki Ula Paloma Blanca. Jeżeli by to było możliwe, to mogę. Postaram się teraz nie pomylić. Tyle kobiet w naszej wiosce, każda z nich świętować chce, ale jak ich uczcić godnie, gdy tak mało mężczyzn jest. Ula Paloma Blanca daje się we znaki wyż. Ula Paloma Blanca, chciałbym kobietą być dziś, Tajuśku, tak, tak chciałbym być kobietą dziś, tak chciałbym być. Koleżanki dzisiaj ważne, mów do nich przez O i E, chociaż one puchy marne, każda nami rządzi chce. Hula na sankach dankach, ślizga na łyżwach dziś, śnieżna puszysta pianka. Chciałbym kobietą być dziś, Tajuśku, tak, tak chciałbym być kobietą dziś, tak chciałbym być.
Pan do pani się uśmiecha, życzliwości w nim dziś moc. Wszystko to mi nie bez echa, jutro ma mężczyzna głos. Ula paloma blanca, daje się we znaki wyż. Ula paloma blanca, chciałem kobietą być dziś, ta juśku tak, tak chciałbym być kobietą dziś, tak chciałbym być. Hej mężczyźni, w górę czoła, jedna doba to jest nic. Dla nas przecież pozostaje 364 dni. Hula na sankach danka, ślizga na łyżwach dziś, śnieżna puszysta pianka. Chciałbym kobietą być dziś, ta juśku tak, tak chciałbym być kobietą dziś, tak chciałbym być. Dziękuję.